Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj wczoraj się nie pojawił niestety odcineczek, dlatego że nie nagrałem zbytnio ten ostatni odcineczek, bo troszeczkę zaspałem na odcinku. Potem pad mi się rozładował i generalnie ten odcinek mi się nie zapisał, więc pomyślałem, że ten odcinek będzie inny, ale mi się nie chciało dzisiaj nagrywać, w sumie wczoraj. Dzisiaj kolejny odcinek, mam nadzieję, że się nie zaspę na tym odcinku. Mam nadzieję, że nie zaspę. Więc no, mam nadzieję, że nie zaspę. Nie zaśpię. Więc w dzisiejszym odcinku robimy kolejną rzecz i dzisiaj będziemy w odcinku siać trawę, bo odnawiamy powoli farmę. Musimy powoli odnowić tą farmę. Bo na razie mamy krucho z tą farmą i musimy na razie tą farmę odnowić i to dość sporo. W ostatnim odcinku, w sumie kilka odcinków temu, jak pewnie wiecie, mówiłem o tym zainicjowany PlayStation. No i teraz musimy to wszystko odbudować. Czyli siejemy dzisiaj właśnie trawę. Musimy troszeczkę tę trawę zasiać, żebyśmy mieli troszeczkę tej trawy. Bo będziemy powoli odbudować tą farmę. Myślę, że w tym odcinku, jeżeli skończymy to, trawa nam urośnie. Najpierw ją skosimy oczywiście, żebyśmy mieli troszeczkę tych zasobów. Postawimy jakiś budyneczek na to siano w sumie. Bo na pewno będziemy to robili na siano, będziemy to robili. To wydaje mi się, że będzie to wtedy o wiele lepsze. Na pewno tak zrobimy. Najpierw postawimy budynek, potem to będziemy wszystko kosić i tym podobne. Więc no cóż. Więc tak to wygląda wszystko. A my to spróbujemy dzisiaj skosić. Mam nadzieję, że dzisiaj kot nie będzie gryzł tych moich słuchaweczek, bo on tutaj już jest taki... Wiecie, ja mam kolejnego kota w ogóle, nie mówiłem, że mam kolejnego kota. Właśnie, mam kolejnego kota niestety. Ale ten jest jakiś trochę spokojniejszy, mam nadzieję. Więc no, zobaczymy. Też wątpię, że to dzisiaj skończymy, choć... No jest nadzieja. Jest nadzieja. No i tak powinniśmy to wszystko skończyć. O kurde, ty gościu. Dobra. Dobra, więc robimy. Tak, mnie trochę chyba skrobiona.
Potem odcinku chyba pójdę spać i tyle, wiecie. Kurde, no ja też dzisiaj niestety nie grałem tak zbytnio dzisiaj. Więc no kurde, tak. Trochę lipa. Ze mną ostatnio. O, to chyba będzie tutaj będą ziemniaki. O! No kurde. Myślę, że jak kupimy no, lepszą zagrodę, kupimy na pewno. Myślę, że jak kupimy tą lepszą zagrodę, będzie o wiele lepiej tam trzymać te owce, krowy i tym podobne. Więc myślę, że tak będzie o wiele będzie lepiej. Kurde, trzy sarny, nie, dwa sarny, przepraszam, dwa sarny, ja pierdzielę. Beka wciul, ja pierdzielę. Dobra. Więc powoli odnawiamy tą farmę, widzowie. Po kilku latach, widzowie. <laughs> Wiecie, nie chciałem czekać na odcinki, więc myślałem, że zrobimy taką miniserię, że odnowimy farmę, czyli to, co było wcześniej, to stawiamy. Bo przez ten serię z tamtego marca, 5 miesięcy temu, no i tego pola nie było, wszystko miałem dookoła, więc muszę to, tylko to pole naprawić. Nic więcej. Właśnie. No ja o wiele krzywo jadę w ogóle. Dobra. Może, że ta tekstura jest tak popierdzielona, że nie mogę odróżnić od tej tekstury nie mogę odróżnić, nie? Dobra. Kurde, tutaj przejechałem sobie, ja! A, ciul z tym. Kiedy indziej to tam zasiejemy w sumie.
Dobra. Dobra. Ja to więc kończymy w tym odcinku, będę zaraz chciał kończyć odcinki. Ale myślę, że poza odcinki to dokończę, to troszeczkę to poza odcinkiem to dokończymy. Że byłoby tyle z tego odcinka, więc ja to poza odcinkiem to dokończę. I tyle po prostu. Widzimy się w kolejnym odcinku. Papatki, yo.